O pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma, nie ma pójścia nie do matki, która ukojenie da. Więc błagamy, o Madonno, skieruj wzrok na dzieci swe i wysłuchaj, jak śpiewamy, prosząc Cię. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno.
Wszystko. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się, Święta Maryjo Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Synem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.
Zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdym czas. Światu potrzeba dobroci, by niepokój zwyciężyć i zło. Trzeba ciepła, to życie ozłoci. Trzeba Boga, więc ludziom nieśmy Go tak jak ona. Matka, która Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją Panie pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zaczęli ślub. O Panie, to, że na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me.
Odprawione. Także jest możliwość zakupienia pamiątek religijnych. Też piękna rzecz, kiedy wchodzi się do naszych domów i w wielu domach jest właśnie wizerunek Matki Bożej Leśniańskiej, bo w ten sposób też i przyznajemy się do niej i mówimy, że chcemy jej opieki dla naszych domów, dla naszych rodzin. Także polecajmy te intencje. Ja zapraszam wszystkich pielgrzymów jeszcze bardziej tu do przodu. Chodźcie jak najbliżej ołtarza, kto się pomodlił, niech może odchodził na wyboczne, bo już zbliża się też parafia Świętego Michała Archanioła i się poznaje, bo Tak. Ja jestem krótkowidzem, więc nie jestem w stanie przeczytać, ale jeśli ktoś mi pomoże. Tak, Michał, dobrze. Tak, żeby Michał Archanioł mógł wejść. Nie wiem, czy jest nasz proboszcz, nie proboszcz, to jest klerek na pewno, ale żeby i oni mogli tu wejść przed ołtarz, także kto czeka w kolejce, podejdźcie tu bliżej.